Hej wszystkim, ja jestem Ola i witajcie na moim kanale. Mam wrażenie, że od ostatniego vloga, jak tutaj dodawałam, to zmieniło się po prostu wszystko. <laughs> Począwszy od tego, że jest jakieś milion stopni na dworze, naprawdę. Teraz jest już godzina prawie dwudziesta pierwsza, jest już tak szarawo, ale dalej jest tak parno, duszno. Zaraz będzie pewnie pierwsza burza w tym roku, a ja niczego się tak nie boję jak burzy. I jeszcze do tego Felek nigdy nie, e, nie widział, co to jest burza, nie doznał tego, a ja po prostu strasznie się boję burzy, naprawdę to jest moja fobia, lęk i wszystko co najgorsze. Um, I ogólnie właśnie w związku z tym dzisiejszy dzień był fatalny, ponieważ byłam w pracy więcej niż powinnam, no ale dobrze, przemilczmy ten fakt. Cały dzień w ogóle jest gorąco, duszno, ja nie mam na nic siły, wszystko mnie denerwuje, nie chce mi się nawet jeść przez tą gorączkę. A, i co najważniejsze, boli mi od rana głowa, już o tym zapomniałam, aż do tego przywykłam, naprawdę wzięłam już tabletkę, ale to oczywiście nic nie pomogło. Mm, no i tak, tak sobie żyjemy, ale jest godzina właśnie dwudziesta pierwsza, tak jak mówiłam, e, i piąteczek, ale spokojnie, co nic nie znaczy, że jest piąteczek, e, ponieważ jutro pracuję i mam uczelnię, wow, super! Um, ale jeden pozytyw w tym wszystkim jest taki, że przyjeżdża do mnie Moniczka, po którą za niedługo będę jechała. To ja jej mówiłam, że jak ja wyjadę i nie daj Boże zacznie się burza, to ja zawracam i do domu jadę, <laughs> a ona niech robi co chce, bo naprawdę, Boże święty, najgorsze co może być, to być uwięzionym w aucie podczas burzy, a tutaj wiecie, jest okej, bo mam rulety, te takie pełno, wiecie, ciemne takie, więc spoko. No ale fajnie, że Moniczka przyjedzie, a dzisiaj sobie na pewno odpoczniemy, coś pogramy pewnie na Xboxie i tak dalej. A jutro mamy uczelnię od dziewiątej do jedenastej ja będę na uczelni, a później jadę na dwunastą do pracy, a Monika jeszcze zostaje chyba do trzynastej czy coś takiego na uczelni. I jutro jest sobota, więc gites, bo niedzielę mam wolną od pracy, ale to nie znaczy, że wolną od studiów, bo znowu mam e, studia właśnie w niedzielę. E, ale żeby nie było, jutro sobie właśnie idziemy gdzieś na jakąś sziszkę, na jakieś jedzonko, sobie trochę pochillować, odpocząć. E, nie będzie już tak parno z tego co wiem, mam taką nadzieję. E, no. I tak zapowiada się ten cudowny weekend, słuchajcie. Dzisiejszy dzień jest okropny. Okropny jest dzisiejszy dzień. Ale co, ja się ogarniam pomału, jeszcze sprzątnę mniej więcej tutaj, wiecie, takie śmieci i tak dalej. No i będę jechała na dworzec. Módlcie się, żeby mnie nie spotkała burza po drodze, błagam.
Pimpuś sadełko, a mój pimpuś sadełko, co on tutaj robi? Ola, czy ty mówisz, że ty gdzieś jedziesz? Lepiej daj mi przysmak mój. Halo? Halo? Halo, halo. Mua!
Odpoczywamy sobie z Felkiem i modlimy się, żeby nie zaczęło błyskać, chociaż te chmury to... Mhm, świetnie. O, patrzcie na to.
Mamy już Moniczkę. Tak się naśmiałyśmy. I ja, która przybiegłam na boso z garażu, bo jest ulewa i jest burza i wiecie, już wam opowiadałam, że się tego boję. I po prostu stwierdziłam, że tak będzie szybciej niż w klapkach. No. Fel. Feluś?
Bo ten łańcuch się dobrze nie trzyma. Nie gryź go.
Słuchajcie, jedziemy z Moniczką na zajęcia, na które ja byłam za tym, żeby na nie w ogóle nie iść, ale Monika udawała, że tego nie słyszy i ignorowała to. Po czym na końcu zapytała, ale musimy tam iść? No wiecie, ale no, no niestety. Jedziemy, chociaż bardzo nie chcemy. Chcesz jechać na te zajęcia?
Jasne, naprawdę.
Monika będzie jak przykładny uczeń na całych zajęciach, słuchajcie, do czternastej, nawet zostanie po, bo jeszcze...
Za każdym razem przez Olę w bagnie, przysięgam. Za każdym razem.
<laughs> Jeszcze...
I tylko jest, słuchaj, bo mnie nie będzie.
No i ktoś musi wysłuchiwać tego, co tam się dzieje. Jeszcze do biblioteki, słuchajcie, i idzie, mówię wam. <laughs> Spóźnione już, Moniczka. Idzie się, już nie może doczekać, aż spotka ze swoimi znajomymi ze studiów. I tam jest nasz cudowny budynek.
Mamo, nie rób siary.
No. Spójrzcie na to, jaka przepiękna tęcza. Oczywiście Moniczka na tle magnolii, ponieważ idziemy szybko do Bershki. Zaraz lecimy na chatę, jeszcze do Brico, na burgerki i na melanżyk. I jesteśmy na naszych burgerkach. Moniczka ma kulowe, kulowe serki, chciałam powiedzieć. Jak to jest? Se- kulki serowe, no.
Różowe serki. I tutaj nadgryziony jest burger.
I, i burgerka z bekonem, jak się nazywa?
Bebek.
Bebek. I be- Boże, co ja już mówię? I frytki z batata. I burgerek z kurą w środku, przepyszny. I z awokado oczywiście, no. Uberek. Moniczka znowu, cały czas mówię Moniczka. Ale już jesteśmy w drodze, jedziemy najpierw na Sziszę, na Więzienną, do naszej ulubionej miejscóweczki. Po tym cudownym wieczorze mamy zajęcia teraz na uczelni.
Dalej, dostępnie. I um, tak na dobrą sprawę tego została um, już została
A Feluś sobie tutaj śpi z Moniką. Ojeju.
Kreowanie własnego wizerunku.
Kurde.
bardzo dobrze. E, co jeszcze?
Wysyłamy coś, co mamy wspólny temat z znajomymi, załóżmy.
Dokładnie.
Coś, co silnie na, na, wzbudziło nasze emocje. Smutek, współczucie, no coś, co wywołuje właśnie mocne doznania.
Tak. Generalnie rzecz biorąc, to był
Jesteśmy już w Charlotte i oczywiście sobie wzięłyśmy naszą ulubioną kanapeczkę z mozzarellą i tapenadą. I tym razem nowość, ponieważ ja mam sałatkę nicejską, a Monika ma z jakimiś pieczonymi ziemniaczkami, ale mega ładnie wygląda. Kawusia oczywiście dla mnie bezkofeinowa. E, no. I Feluś, i Monika, która ogarnia tam cukier. Monte.
Felek skrada uwagę wszystkich i wszyscy go głaskają. Znaczy idziemy sobie teraz właśnie, e, jak jesteśmy teraz w drodze na rynek, na kawusie, ale byłyśmy z Moniczką w takim sklepie, pokaż nazwę. Takim właśnie. I kupiliśmy tam takie kamienie różne, które mają jakąś moc. Jak te kamienie się nazywają?
E, tu masz tak, tygrysie oko, ametyst i agat.
No właśnie. No słuchajcie, teraz był przystojny pan, który zagadał od mojego psa. Może się jeszcze odwróci i stwierdzi, że chce mój numer telefonu. Niestety nie. Ej, kupiliśmy oscypka w ogóle za piątaczka z żurawiną. I bardzo, nie, bardzo dawno jadłam oscypki, to jest próba.
Mm. O!
Mm.
Jak? Nie, idziemy.
A. Nie jest to prawdziwy oscypek z gór, no ale... Bierzemy sobie teraz owocki w czekoladzie. Moniczka sobie wzięła ananasa, a ja truskaweczkę.
Anaska.
Fajnie, bo jest takie świeże. Widzę i czuję, ale testujemy. Mm. Mm. Wspaniałe. Mhm. Patrzcie, jaka muzyczka. Tam są przystojniaki. Jak ci się podobają? W ogóle co mamy? Słuchajcie to. Pokaż jeszcze drugie. Spójrzcie na to. Właśnie odwiozłam Monikę na dworzec i wracam sobie teraz z Felkiem już do mnie do domu. Bardzo dużo się nachodziliśmy, zrobiliśmy dziesięć tysięcy kroków, ale ten jarmark na rynku był super, serio. E, ale cieszę się, że już wracam do domu, bo sobie trochę odpocznę, e, pochilluję, poglądam jakąś telewizję, posprzątam, także fajnie, bo intensywny weekend bardzo, no. I tak, a jutro wolne, na szczęście wolny poniedziałek, otwarte sklepy, więc e, coś pewnie pojadę kupić. No. I takie życie. W ogóle słuchajcie, ja nie wiem, czy wam pokazywałam pełną aranżację mojego małego ogródka, bo tak, tutaj mam krzesełko i ten stoliczek, te dwie rzeczy kupiłam w Brico. E, w ogóle to krzesełko jest za siedemdziesiąt pięć złotych, więc optymalnie, e, ale przydałoby się jeszcze jedno, wiadomo, jak ktoś przyjdzie. E, I tutaj, słuchajcie, ten stolik jest taki odkrywany i tutaj bym chciała sobie, dzięki Felek, i tutaj bym chciała sobie dać takie, wiecie, kulki, lampeczki, taki ten sznur, ale oczywiście wszędzie jest wykupiony, więc jak gdzieś będziecie wiedzieć, to dawajcie znać, bo będzie tak ładnie wieczorem to wyglądać. Tutaj posadziłam stokrotki i jakieś takie drobne kwiatki w doniczce. No a tutaj są moje piękne bratki. I tak to, słuchajcie, wygląda. I Feluś robiący siusiu. No. Ja właśnie wróciłam z zakupów, bo wczoraj była niedzielka, więc dzisiaj poniedziałek, mam akurat wolne. I to był czas, żeby uzupełnić moje zapasy. Byłam w, czy ja byłam w Action, w Rossmannie, w Brico, w Biedronce, no i w aptece. Gdzieś jeszcze byłam?
Chyba nie. I pokażę Wam oczywiście, co kupiłam. Jeśli chodzi o Action, oczywiście nie wzięłam Paragonu, ale Action wydałam za wszystko jakieś chyba trzydzieści złotych czy czterdzieści. Kupiłam takie foremki na lody. Gdzieś wiem, że w domu je mam. I znając życie, moja mama powiedziałaby, po co tobie kolejne graty, których nie używasz? Właśnie po to, właśnie po to, że muszę mieć tutaj e, takie różowo-niebieskie, słuchajcie, sześć foremek. On był chyba za siedem złotych, bo mam na nie taki plan, e, że nagram filmik, jak robimy takie domowe lody. E, kiedyś już sobie w domu robiłam i wyszły superowo. Kupiłam sobie też taką opaskę, ponieważ miałam dwie, w jednej Felek mi urwał kokardkę, a druga, wiecie, po prostu jest, aczkolwiek chciałam jeszcze jedną. Dobra, muszę jakoś... Zaczekaj. Śmierdzi Chińczykiem, ale okej. Okay. Dalej w ogóle hit, patrzcie na to. Takie coś. I pewnie Was zastanawia, co to jest. Już Wam mówię, słuchajcie. Zabawka dla psów, ale nie taka zwykła zabawka, słuchajcie. Ona jest, yy, ona jest gumowa, taka twarda guma. Były jeszcze w kształcie loda i czegoś tam jeszcze. E, tutaj fajnie, bo piesek sobie może ząbki tak masować. Tu ma takie dziurki i słuchajcie, fajne jest w tym wszystkim to właśnie, że ta zabawka to jest chłodząca zabawka. Teraz są takie gorące dni na maksa, że ja staram się Felkowi jak najbardziej pomóc, żeby nie było mu tak gorąco, pomimo tego, że ma krótkie włoski. Czekajcie, bo zaraz e, porwię rzodkiewkę. To jeszcze nie wiem jak, ale ponoć jakoś tutaj nalewa się gdzieś wody. Zgaduję, że w te dziurki jakoś. Wkłada się do zamrażarnika na kilka godzin i później e, się daje pieskowi i to niby ochładza, więc zobaczymy, na pewno to dzisiaj zrobię. Dalej kupiłam za trzy złote w Action, były takie chusteczki, wiecie, do telefonu, czyszczenia laptopa i tak dalej. Ja mam Maca i Jezu, jaka to jest tragedia w jego oczyszczeniu, w czyszczeniu ekranu. Yy, nie wiem, czym to czyścić, mam, ma, mam masę takich rzeczy właśnie yy, do czyszczenia, takich sprzętów, ale nic się nie sprawdza, do, nie sprawdza dobrze. Wątpię, żeby chusteczki za trzy złote z Action sprawdzały się dobrze, ale kto wie. Później mamy z Rossmanna takie jednorazowe, zapachowe chusteczki czyszczące, e, nawilżane. Mm, ja lubię takie rzeczy, bo wiecie, wytrę coś do kosza, a całe opakowanie kosztuje jakieś pięć złotych, więc się opłaca. No, mm, powiedzmy, e, okej. Kupiłam również sobie w Action, e, wiecie, podróbkę Beauty Blendera, gąbeczkę do makijażu za trzy złote, bo moja wygląda już tragicznie. E, tragicznie. E, również w Brico tym razem kupiłam sobie płyn do płukania, bo mi się skończył. Dalej mam jeszcze odżywkę Fructis z Garniera, e, kakao, masło kakaowe.
Włosy puszące się i niesforne, to coś dla mnie i jest to wygładzająca maska, więc na pewno będę dzisiaj próbować. Mój ulubiony eyeliner z Lovely za chyba dziesięć złotych, bo mój już się skończył, jak widzicie, ja teraz non stop noszę kreseczki, odkąd nie przedłużam rzęs, tylko sobie doklejam. Oczywiście wałek do, wiecie, sierści felka. Rzodkieweczkę, zobaczcie jaka ładna. No to jest plus, że oni tam mają bardzo świeże i bardzo ładne warzywa i owoce i tak dalej. Drożdże, ponieważ dzisiaj mam w planie robić ciasto drożdżowe. Marcheweczka oczywiście dla Felusia. Masło, ja nigdy nie używam masła na kanapkę, nic. Nie używam czy do, do smażenia jajecznicy, nie, tylko oliwa jeśli już. Ale e, dzisiaj będę robiła też chyba sobie na obiad szparagi, więc z bułeczką tartą potrzebne jest masło. No i oczywiście masło jest potrzebne również do czego? Do ciasta. I pierożki rus... Boże, pierożki z mięsem, pierożki z mięsem na obiadek. No, tyle to z warzywniaczka. Przechodzimy, słuchajcie, do Biedronki. Papier toaletowy, szparagi moje ukochane zielone, za dziesięć złotych pani sprzedawała, tak w takim, na takim straganku, wiecie o co chodzi. Więc taniej niż w Biedrze, bo w Biedrze są za czternaście, a tutaj za e, dyszkę. W ogóle, czy ja Wam mówiłam, e, jak się obsługuje te szparagi, <laughs> jeśli chodzi o ich przyrządzanie? Jeśli weźmiecie sobie taką e, szparagę jedną i trzeba, wiadomo, pozbyć się tych końcówek, nie obcinajcie ich nożem, bo to będzie ciężko Wam jakby trafić, gdzie powinniście obciąć, tylko bierzecie jedną szparagę, nie chcę teraz jej wyciągać, bierzecie jedną szparagę, trzymacie tak i po prostu trzymacie za dwa końce i po prostu ją nasilacie tak, żeby się złamała. I ona sama łamie się w odpowiednim miejscu. Taki protip, słuchajcie. Eee, no, a i ja jeszcze tak obieram je leciutko z tej skórki twardej, żeby było jeszcze bardziej takie miękkie, ale to nie trzeba, ale pamiętajcie o tych końcówkach, to jest ważne. Chlebek oczywiście. Jedna mieszanka takich sałat z jakimś tam sosem, winegret czy coś. I druga mieszanka sałat. Oczywiście bułeczki maślane. Co my tu jeszcze mamy? Gumę do żucia. Kupiłam też banany. Pomidorki krojone, bo ja bardzo lubię do jajecznicy na przykład. Kilka ogóreczków takich kupiłam gruntowych, bo są pyszne teraz. Jogurcik naturalny. Pomidorki. Bardzo ładnie pachną. Eee... Au! Młode ziemniaczki oczywiście. I smakołyki dla Felka. Damy mu teraz jeden, zawołamy go. Feluś! Chodź, mam coś dla ciebie. Chodź szybko, twoje ulubione. Twoje ulubione. Chciałbyś takiego jednego małego? Proszę. No tutaj oczywiście jest woda, mięsko, jedno na zupkę, drugie do czegoś tam, mleczko e, i taka herbatka, herbatka do robienia na zimno. W domu mam już jedną i teraz sobie wziąłam smak e, truskawki, maliny, fajnie, e, że takie coś jest, bo można ją sobie wypić z lodem w takie właśnie dni na orzeźwienie, super. No i ostatnie dwie rzeczy to jest zupka krupnik, może ją wezmę do pracy jutro, kto wie, i ogóreczki kiszone, bo będzie oczywiście ogórkowa. No.
I to wszystko, co kupiłam, jeśli chodzi o jedzonko. Aha, jeszcze mam truskawki tam. No ja się teraz zabieram, żeby to wszystko rozładować i żeby dać Felkowi przysmaczki. Zajechałam oczywiście po pracy do Biedroneczki, żeby kupić coś do jedzonka i tak dalej. Robi się taka pogoda w ogóle deszczowa, słabiutko. Chociaż ja uwielbiam, jak pada deszcz, ale dobra. Co tu się dzieje? Po pierwsze, mój paznokieć taki i taki, widzicie te odrosty, ale niestety cały czas mi coś nie pasowało i musiałam to przełożyć, aż koniec końców idę teraz w niedzielę ostatecznie, mam przynajmniej taką nadzieję. I będę też, słuchajcie, ścinać włosy. E, trochę się boję, bo w sumie ja lubię, lubię długie włosy u babeczek, więc zobaczymy, ale chciałabym je, chciałabym je ściąć, tak mi się wydaje, no. Dosyć mocno chyba, ale zobaczymy w niedzielę. Ale słuchajcie, e, piję sobie jakąś wodę z kubusia, woda smakowa, rzekomo bez cukru, ale wiadomo, że to ma cukier, e, o smaku arbuza. Słuchajcie, napawam się tym smakiem. Kupiłam też sobie żelki i, i czekoladę, żelki i czekoladę. Gdyż, iż, ponieważ, e, przykro mówić, przykro mówić, ale niestety to prawdopodobnie będzie mój ostatni takowy napój i ostatnie słodycze, jakie zjem w przeciągu, mam nadzieję, że najbliższych miesięcy, bo słuchajcie, stało się w poniedziałek, mam konsultację z dietetykiem, no i trzeba się wziąć za siebie, wiecie, ja jestem o tyle ciężkim przypadkiem, że mi się nie chce ćwiczyć. <laughs> Mi się naprawdę nie chce ćwiczyć. No nie, nie, nie mam innej wymówki, po prostu jestem zbyt leniwa, dlatego chciałabym to wszystko zacząć przede wszystkim od diety i wyrzucić cukier, bo ja po prostu słodycze to jest moja miłość i och, słodycze super. Fast foodów tak często nie jem, naprawdę. Raz na miesiąc może coś takiego, wiecie, jakaś pizka czy, czy maczek, ale, ale raczej nie, raczej nie. E, ale trzeba się wziąć za siebie, bo słuchajcie, ja jem bardzo nieregularnie, bardzo dziwnie złożone posiłki z jakichś dziwnych rzeczy, albo jakieś, wiecie, przetworzone na maksa. Właśnie do tego słodycze, mało ruchu, to, nie, to wszystko się nawarstwia i czas najwyższy się ogarnąć, a kilka razy sama już podchodziłam do tego, żeby, wiecie, sobie tam jakąś dietę zrobić, ale samemu to jest na maksa ciężko, dlatego chcę iść do takiego, wiecie, profesjonalisty, kto się, kto, do kogoś, kto się na tym zna, kto zrobi cały wywiad ze mną o moim zdrowiu, o tym wszystkim, jaki tryb życia prowadzę, wszystko, wszystko, wszystko i wtedy do, do mnie to dopasuje. A ta pani dietetyk jest z polecenia, ponieważ moja koleżanka u niej była i właśnie trochę kilogramów zgubiła i tak dalej, także no, mam nadzieję, że to będzie pomyślna i owocna współpraca i że będę w tym wytrwała, także teraz będziecie tutaj śledzić moją zdrowotną podróż, bo nie ukrywam, mój cel, ja bardzo dawno się nie ważyłam, ale uff, nie, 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 nie. Mój cel to yy, minus, niech ja pomyślę chwila, minus Yy, no na pewno co najmniej z dziesięć kilogramów, jak, jak nie tak z dwanaście, trzynaście, nie? Także mamy co my mamy, czerwiec prawie, że no... Mam nadzieję, że jakoś na moje urodziny do, dotrwam do tej, tej, ale serio, no chciałabym wrócić do tej mojej super ekstra wagi, w której się super ekstra czułam, ale to zobaczymy. I proszę mnie tu motywować, słuchajcie, wy teraz musicie mówić, Ola, nie jedz słodyczy, nie, słuchaj, zjedz sobie gruszkę. <laughs> No, a teraz zdrówko. Uwaga. Mm. Chemia i cukier to jest to. Chciałam się pochwalić, że poza tym, że yy, stwierdziłam, że pójdę do dietetyka, że idę na paznokcie w końcu w niedzielę, że idę ściąć włosy, to, kochani, wracamy do rzęs. Nie, po prostu to yy, jak najbardziej. Efekt mi się podoba, wszystko spoko, ja już je przykleiłam dosłownie w dwie minuty, ale jeden, jedyny minus, wygoda. Po prostu, wiecie, budzę się, patrzę, te rzęsy są, bez makijażu wyglądam normalnie, a nie jak jakiś, wiecie, oczy wklęsłe, tak, nie, tragedia, więc ja już do mojej Olci kochanej idę yy, na rzęski w końcu, już mówię do niej, kobieto, rezerwuj mi termin we wtorek i, i, i idę fajnie, bo może one się troszeczkę zregenerowały, ale no nie, nie, są spoko takie rzęski, nie narzekam i na pewno jeszcze do takich powracam, ale czas, idzie lato, czas sobie dowalić rzęski, także no, ach, powracam. No i oczywiście dzisiaj się posmaruję samopalaczem. Jak cudownie się świecę po całym dniu biegania po mieście. Świetnie, ale słuchajcie, właśnie wyszłam od kosmetyczki, w której spędziłam trzy godziny. Ale efekt mi się bardzo podoba, to jest taki French, panterką, nieważne. Bardzo mi się podoba, wszystko, nie mogę narzekać. Oczywiście dam wam w opisie link, bo może ktoś będzie we Wrocławiu, albo ktoś jest z Wrocławia, więc sobie koniecznie tutaj wbijajcie. A teraz jadę do fryzjera e, i nie wiem, co mi tam właściwie czeka, ponieważ chcę iść na ścięcie. Nie wiem, jak bardzo chcę je ściąć, nie wiem, w jaki sposób chcę je ściąć. Jestem już spóźniona, więc już szybko jadę, ale całe szczęście jest to jakieś dwa kilometry stąd. E, no. I taki dzisiaj dzień. A później jedziemy do domu, ale najważniejsze jest teraz ten fryzjer, więc lecę. Teraz porządnie się zdenerwowałam, bo miałam mieć tego fryzjera w ogóle na godzinę jedenastą czterdzieści. Pani mi napisała pół godziny przed, że ma zaraz klienta i nie może, gdzie ja się umówiłam przez Booksy, więc jakby to ma pierwszeństwo, ale dobra. I wyobraźcie sobie, że teraz stoję pod drzwiami i dzwonię, żeby mi podała kod, a ona do mnie mówi, mam od zaraz klienta. Uff, jak tak można? Gdybym tylko miała jakąś stronę, w ogóle to była jakaś pani z Ukrainy, no i nie, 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 już się zdenerwowałam i nie idę oczywiście do tego fryzjera.
O Boże! Dzisiaj mam na późniejszą godzinę do pracy, więc zdążyłam jeszcze pojechać do InPostu i sobie odebrać zamówienie z Zary. I już się nie mogę doczekać, bo słuchajcie, zamówiłam sobie kilka rzeczy takich basicowych. No, ale jest teraz coraz ładniejsza pogoda, więc nowe ciuszki się przydadzą, nie? Niedziela, godzina dziesiąta. Pewnie większość z Was sobie odpoczywa, jeszcze śpi i tak dalej, ale nie, ja już wstałam o godzinie dziewiątej, poszłam pożyczyć kosiarkę do sąsiadów i właśnie pierwszy raz w życiu koszę trawę, słuchajcie, bo do tej pory zajmował się tutaj tym taki pan, który bardzo się nie wywiązywał ze swoich obowiązków, więc stwierdziłam, to jest czas, żeby samemu skosić trawę. Byłby to piękny dzień, pomimo tego, że zepsuła mi się roleta, bo spadła i się nie podnosi i mam tam ciemno jak w dupie po prostu w tym salonie, więc siedzę tylko teraz w sypialni, bo tutaj jest gitara. No i co, koszę tą trawę w ogóle, wiecie jak wyglądają moje klapki? Zademonstruję Wam, uwaga. Czy Wy to widzicie? Ale przynajmniej one są z takiego spoko materiału, że można je ładnie umyć. No i tą trawę koszę, ale beznadziejnie to idzie, ten kabel się plącze, wszystko. Mm. Widzicie, jestem w połowie, zrobiłam sobie przerwę, bo naprawdę to było tak na maksa zarośnięte, ale te wszystkie chwasty, gdzie nie dosięga kosiarka, będę musiała chyba jakimiś nożyczkami pousuwać. Fesiu, a ty co? A ty co? Ty się co boisz, nie?
Wybaczcie za mój stan, ale jest jakieś czterdzieści stopni, a ja jestem dopiero po drzemce. Ale chciałam się z Wami pożegnać serdecznie, bardzo Wam podziękować za oglądanie tego vloga. Oczywiście dawajcie znać, co sądzicie w komentarzach, proszę dawać subskrypcję i komentarze. Chcę z Wami wejść w jakąś super interakcję, porozmawiać, dowiedzieć się, co sądzicie. Zostawię Wam też w opisie link do zadawania anonimowych pytań. Może kiedyś w końcu nagram jakieś interesujące Q and A i dowiecie się trochę więcej o mnie, bo do tej pory to wszystko olewałam, więc zadawajcie jakieś fajne pytanka. No i co? I dziękuję bardzo za oglądanie. Słuchajcie, miłego dnia. Żegnam się z Wami i do zobaczenia.